Witam serdecznie po dłuższej przerwie. No niestety nieraz tak jest, że góra chce, żebyśmy odpoczęli trochę od kart, od przekazów dla Was. Ale wracam dzisiaj już z innym przekazem. Dzisiaj będzie przekaz na chwilę obecną na kanał YouTube dla wszystkich oglądających na YouTubie. I chciałabym zrobić taki rozkład ogólny na razie i zobaczymy, jak to z Wami będzie rezonowało i jak to Wam przypadnie. Także zaczynamy sobie. Zrobimy sobie dzisiaj rozkład z Osho Zen Tarot. Zobaczymy, co on nam dzisiaj pokaże w rozkładzie ogólnym na najbliższy nadchodzący tydzień dla Was, kochani. Także zobaczymy jeszcze, weźmiemy sobie karty dopowiadające wyroczni. I zobaczymy, co one nam tutaj dzisiaj pokażą. Poproszę rozkład ogólny dla widzów oglądających tylko i wyłącznie YouTube. Poproszę o rozkład ogólny dla oglądających YouTube. Zobaczymy, co tutaj poproszę. Rozkład ogólny. Przede wszystkim dla Was, kochani, Wasza świadomość, Wasza intuicja w najbliższym tygodniu powinna być na wysokich obrotach. Coś się może pojawić. Coś się może pojawić w najbliższym czasie. Także intuicja będzie bardzo ważna. Może się pojawić możliwość związku, możliwość wzmocnienia jakiejś relacji dla Was. I pamiętajcie, kochani, jesteście prowadzeni przez górę. Nie bójcie się iść w to, co gdzieś Was tam ciągnie, Wam coś pokazuje i ten za duży mętlik w głowie macie, za dużo myśli, Kłębi się wam w głowie. Tak jakby poczucie winy jakiejś. Dlaczego? Zobaczymy. Nowy początek się szykuje. Niewinność. Dlaczego to poczucie winy? Dlaczego to poczucie winy? A, strach przed otwarciem się na to, co ma przyjść. Strach przed tym, co może się faktycznie wydarzyć, ale nie bójcie się tutaj, bo wasza intuicja was prowadzi ku temu, żeby właśnie coś dobrze się rozwinęło. Jesteście prowadzeni i te wasze strachy i lęki, które są w waszej głowie, one was doprowadzą do tego, że będzie dobrze, będzie stabilizacja, będzie obfitość przyjdzie i ten, także nie bójcie się iść w to, co będzie w najbliższym tygodniu. Obojętnie czego to będzie dotyczyło, czy to dotyczy związków, czy to może dotyczyć gdzieś jakiś, nie wiem, wejścia w czegoś nowego, w coś nowego. Może to dotyczyć równie dobrze finansów, jak i nowej pracy, czy czegokolwiek. Ale wasze myślenie, ten będzie was prowadziło ku temu, żeby, może wasza świadomość będzie was prowadziła ku temu, żeby po prostu nie iść w to. Będziecie mieli obawy, jakieś strachy, lęki, ale nie bójcie się tego. Będzie tutaj wszystko dobrze. Wszystko dobrze się ułoży. Iść w nową przygodę przede wszystkim, w to, co się otwiera dla was i zrozumieć, że to jest dla was dobre. To drzwi przed wami się otwierają i na chwilę obecną jesteście tak jakby w izolacji, utknęliście w jakimś punkcie i myślicie, że nie ma wyjścia z tej sytuacji, ale wyjście jest. Zaufać, tak. Zaufać temu, co przychodzi w najbliższym tygodniu i zaufać przede wszystkim swojej intuicji, bo wasza intuicja was bardzo dobrze będzie prowadziła. Góra was wspiera w tym najbliższym działaniu, w tym najbliższym tygodniu, także nie macie co się martwić, że coś pójdzie nie tak. Zobaczymy sobie, co tutaj nam wyrocznia jeszcze pokaże. Może sobie tu troszkę przesunę. Zobaczymy, co wyrocznia chce wam przekazać. Odpowiadając do tego rozkładu.
Do tego rozkładu poproszę dla oglądających YouTube. Tak, będziecie świętować na pewno w najbliższym tygodniu, w przeciągu dwóch, bo to w zależności od energetyki będziecie świętować coś. No, może to dotyczyć jak i wchodzenie w relacje z kimś bardzo stabilnym emocjonalnie i bardzo ten, jak równie dobrze może to dotyczyć pracy, bo jest stabilizacja finansowa, także podjęte decyzje, podjęte działania w najbliższym tygodniu, nawet 2 do 3 tygodni, mogą otworzyć Wam jakieś drzwi do stabilizacji i do... Tak, nie bójcie się działać, działajcie, nie bójcie się działać, wszystko będzie dobrze. Z rozwagą podejdźcie do tego, weźcie pod wzgląd swoją intuicję i swoje ten... Nie bójcie się, to są tylko strachy i lęki, które siedzą w głowie. Tak. Sprawdźcie ewentualnie, możecie sprawdzić ewentualnie jakieś dodatkowe załączniki, jeżeli chodzi o pracę, jakieś dodatkowe załączniki, czy tam jest wszystko w umowie dobrze. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj. Tak, jesteś wspierany, jesteś wspierana, wspierany przez górę, także nie masz się co martwić. W najbliższym tygodniu bardzo dobrze, obojętnie jakie decyzje nie podejmiesz, jakie działania nie podejmiesz, idź w to. Twoja intuicja bardzo dobrze ci podpowiada, jesteś prowadzony. To są tylko lęki, które masz, które ten są tylko w twojej wyłącznie głowie. Nie bój się działać. Drzwi przed tobą stoją otworem, także co? Dziękuję za dzisiejsze czytanie. Mam nadzieję, że będzie rezonowało, chociaż w części z Wami. <clears throat> Zaczynamy serię już w najbliższym czasie, będzie już normalnie bez tego, będą normalne takie czytania włączane jak i na YouTubie, jak i na TikToku i Facebooku, także to pierwsze czytanie pójdzie na YouTube'a, zobaczymy, z iloma osobami zrezonuje.
No i dajcie znać w komentarzu, czy z kimś będzie rezonowało. I zobaczymy, co dalej, jak to będzie wyglądało. Także powodzenia, kochani, nie bójcie się działać, ruszajcie do przodu, bez względu, czy to dotyczy związków, czy dotyczy spraw finansowych, jakichkolwiek spraw w najbliższym tygodniu, które się pojawią. Także działajcie do przodu, nie bójcie się swoich strachów, lęków i powodzenia Wam życzę. Do zobaczenia.